Słuchaj uważnie. Jeśli tu trafiłeś, to znaczy, że w tobie coś krzyczy: dość. Dość przeciętności, dość odkładania życia na później, dość pieprzonych wymówek. Projekt 50 to nie zabawa w motywacyjne cytaciki. To jest bezlitosny trening umysłu, codzienna walka o dyscyplinę i stalową mentalność. Tu albo sięgasz po więcej, albo wypadasz. Nie ma półśrodków, nie ma miękkiej gry. Jesteś gotów? To powtarzaj za mną i rób to głośno. Potrzebuję więcej twardej dyscypliny, konkretnego rozliczania z wyników. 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 Dyscyplina to podstawa wszystkich podstaw, a twoim problemem jesteś ty sam. Dyscyplina to podstawa wszystkich podstaw, a twoim problemem jesteś ty sam. Dyscyplina to podstawa wszystkich podstaw, a twoim problemem jesteś ty sam. Dyscyplina to podstawa wszystkich podstaw, a twoim problemem jesteś ty sam. Dyscyplina to podstawa wszystkich podstaw, a twoim problemem jesteś ty sam. Przestań unikać i zacznij się konfrontować. Traktuj siebie jak króla. Traktuję siebie jak króla. Przestań unikać i zacznij się konfrontować. Traktuj siebie jak króla. Traktuję siebie jak króla. Przestań unikać i zacznij się konfrontować. Traktuj siebie jak króla. Traktuję siebie jak króla. Przestań unikać i zacznij się konfrontować. Traktuj siebie jak króla. Traktuję siebie jak króla. Przestań unikać i zacznij się konfrontować. Traktuj siebie jak króla. Traktuję siebie jak króla.
Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. W pierwszej kolejności muszę zadbać o siebie. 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 Ilość marzeń ma przewyższać ilość wspomnień. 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 Zobacz siebie takim, jakim chcesz być, i zachowuj się, jakbyś już tą osobą był. Zobacz się w przyszłości, teraz. Zobacz siebie takim, jakim chcesz być, i zachowuj się, jakbyś już tą osobą był. Zobacz się w przyszłości, teraz. Zobacz siebie takim, jakim chcesz być, i zachowuj się, jakbyś już tą osobą był. Zobacz się w przyszłości, teraz. Zobacz siebie takim, jakim chcesz być, i zachowuj się, jakbyś już tą osobą był. Zobacz się w przyszłości, teraz.
Zobacz siebie takim, jakim chcesz być, i zachowuj się, jakbyś już tą osobą był. Zobacz się w przyszłości, teraz. Wynik końcowy jest bezpośrednio związany z moją postawą. Kogo teraz gram? Kogo właśnie wpuszczam na boisko? Kogo właśnie wysyłam na ring? To jest właśnie moja postawa. Wynik końcowy jest bezpośrednio związany z moją postawą. Kogo teraz gram? Kogo właśnie wpuszczam na boisko? Kogo właśnie wysyłam na ring? To jest właśnie moja postawa. Wynik końcowy jest bezpośrednio związany z moją postawą. Kogo teraz gram? Kogo właśnie wpuszczam na boisko? Kogo właśnie wysyłam na ring? To jest właśnie moja postawa. Wynik końcowy jest bezpośrednio związany z moją postawą. Kogo teraz gram? Kogo właśnie wpuszczam na boisko? Kogo właśnie wysyłam na ring? To jest właśnie moja postawa. Wynik końcowy jest bezpośrednio związany z moją postawą. Kogo teraz gram? Kogo właśnie wpuszczam na boisko? Kogo właśnie wysyłam na ring? To jest właśnie moja postawa. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. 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 Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem.